Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, jak wszyscy wiemy, największymi barierami w posiadaniu dziecka są trudne warunki materialne, mieszkaniowe, niepewność zatrudnienia albo jego brak, ale także nierówny podział obowiązków pomiędzy partnerami, jeśli chodzi o wychowanie dziecka i znaczne obciążenie kobiet, brak dostępu do żłobków i do przedszkoli. I gdy były czasy koniunktury, mogliście Państwo te bariery powoli likwidować. Ja się zastanawiam, skąd pomysł, że kolejna pewna nowa modyfikacja programu pięćset plus, te dwanaście tysięcy sprawi, że dzieci urodzi się więcej. Bo to, że materialnie przez jakiś okres czasu rodzinom będzie lepiej, to jasne. Ale te wszystkie bariery, o których wspominałam, o których mówiła pani minister, panie posłanki, tak łatwo nie znikną. Co z ochroną zdrowia, co z edukacją, co z dostępnością komunikacji, opieki, wszystkich tych rzeczy, które sprawiają, że rodziny czują się bezpiecznie. Ale jest jeszcze jeden element. Państwo ciągle mówicie, że dzieci to jest inwestycja, inwestycja. A co z dziećmi, które są w pieczy zastępczej? Co z dziećmi z niepełnosprawnością, z dorosłymi osobami z niepełnosprawnością, z matkami tych dzieci, które nie mogą pracować, deinstytucjonalizacją, z problemami systemowymi, których ten problem i państwo przez sześć lat niestety nie rozwiązaliście.